Obowiązków policjanta ślubuję
Ślubuję. Służyć wiernie narodowi.
służyć wiernie narodowi,
Chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny.
chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny,
Strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia.
strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli nawet z narażeniem życia.
Wykonując powierzone mi zadania,
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję
ślubuję pilnie przestrzegać prawa,
pilnie przestrzegać prawa,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej,
dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej.
przestrzegać.
Błażej Banaszak.
Witam, gratuluję.
Pan posterunkowy.